Zobaczcie, mimo dziury, którą zrobił dzięcioł, była przykryta płytką ceramiczną. Zaglądamy do pszczółek. Mają się całkiem nieźle. Jest ich sporo. Dzięki folii możemy je podpatrzeć, nie e, zmieniając im e, temperatury. Jest ich całkiem dużo. W innym e, ulu aż tak dużo ich nie ma. Z wilgocią widzę, że nie ma jakiegoś większego problemu. Tu jest dziura, żeby odparowywało mm, i było e, e, opcja, żeby też był przeciąg w ulu i żeby chłodziły się. No i wygląda na to, że pszczółki sobie całkiem nieźle radzą. Dostały candy board jako ubezpieczenie. No niedobrze, bo wolałabym, żeby nie jadły go teraz, a, a podejrzewam, że jednak mają jedzenie, no ale cóż. Mają zabezpieczenie. Trzeba przemyśleć to na przyszły rok. Wyglądają dobrze, jest ich dużo. dwudziestego czwartego grudnia. Pozdrawiam.